Tak dokładnie, cześć wszystkim, z tej strony Michał, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie kolejny odcinek z prasowania trawy, tak, kolejny film. Co? Prasowanie trawy w kostki na kiszonkę, co nie? O, tu już mamy jedną belkę, tam drugą belkę mamy. Przygotujcie sobie dzisiaj coś do picia, dzisiaj możecie przygotować sobie mirindę do picia, co nie? Ale dobra. Tu zatrudniamy pracownika, żeby kosił nam łąkę. Tu już mam wypożyczoną owijarkę, bo poza odcinkiem sobie będę owijać baloty już. No nie chcę tego robić na odcinku. I poza odcinkiem jeszcze będę to zbierać. Więc co? Tu jeszcze pracownika w Deutz-Fahrze zatrudnię, niech nam sieje jęczmień. A my co? Wsiadamy do Masejka. No Jezu, mu się paliwo kończy, ja pierniczę. Będzie trzeba znowu jechać tankować, bo musiałem jeszcze Masseya tankować przed odcinkiem. W sumie wczoraj go tankowałem. Napiszcie hashtag opór, a ja wam przypnę serduszko. Więc dzisiaj nic innego jak tylko trawa, co nie? W poprzednim vlogu była trawa, więc dzisiaj też trawa. Ach, dziękuję za 89 subskrypcji nowych, bo wbijamy 90 subskrypcji. Nie mało brakuje, tam chyba jeden brakuje, co nie? I lecimy do stówki, co nie? Ja muszę szybko odjeżdżać, żeby mnie pracownik nie skastrował, bo będzie czas na kastrację. <clears throat> Czuję, że dopiero wstałem, bo wstałem jakieś 5-6 minut temu dopiero. 86 tysięcy na koncie. 76 tysięcy, Boże. Już widzę poczwórnie normalnie. Co nie? Na promocjach co tam jest? O Boże, jaki syf. A póki co teraz przez te paręnaście godzin grania nic nie wpadło fajnego na te promocje. W ogóle nic fajnego nie powpadało na te promocje.
No, a to nasz park maszynowy. Nowa przetrząsarka. Tu będzie trzeba zlikwidować tą łąkę w następnym sezonie już. Na jesień w sumie ją chcę zlikwidować. Co nie? Bo chcę zrobić łąkę gdzieś indziej, na innym polu. Nie wiem, czy jeszcze zrobię inną łąkę, ale ta póki co jest fajna, więc tej nie chcę póki co zmieniać, ale jak mówiłem, że chcę ją kiedyś tam zlikwidować. No, na polach, w które nie będziemy mogli połączyć, czyli to na przykład, to na przykład, tego na przykład nie. To nie i to. Trzy pola, trzy łąki będą, więc będzie fajnie. A pewnie te talerze od kosiarki to są już tak powycierane w tym. Co tam się odwala? Dobra, ja to skończę poza odcinkiem. Czy to było widać, czy ten pracownik jechał bokiem przez chwilę? Bo tak mi się coś wydawało, że on jechał bokiem. Jak do tego doszło, nie wiem. Choć się domyślam. Czemu mi tu gołębie skaczą po drzewie? Muszę to drzewo sobie wyciąć przed oknem, bo mi tak zasłania. I wiecie, jak jest ciemno, jak jest tak 19 latem, to w ogóle tu nic nie widać. A jak jest w nocy, to tu w ogóle nic nie widać, nawet gdzie ja leżę, co nie? Więc muszę sobie popodcinać to drzewo. Nie we farmingu, tylko tu przed chatą, co ja mam przed dom, przed pokojem. No ja to muszę wyciąć po prostu. Wezmę piłę, taką tą piłę, że trzeba będzie nią, nie łańcuchową, tylko tą, jak to się mówi, ręczną, o, ręczną będzie trzeba. <laughs> Wszystko będzie robić trzeba. No, kostek siana mamy tam chyba 16? Czy ileś tam? Nie wiem. No, w kolejnym odcinku być może już będą wykopki buraczków. Buraków. Siano, kostka siana. 38 belek? Skąd ja mam 38 belek? O. Siano 38 bel. Dobra, ja myślałem, że 32 belki. 32 belki chyba Z dwóch sezonów? Nie, bo ja pierwszy raz robiłem siano i dało ich dużo. A teraz ten trzeci pokos, bo ja robię, nie. Drugi pokos ja robię w tym sezonie, drugi i ostatni już. Bo póki co my już nie będziemy potrzebowali niczego. Słomę mamy, co nie? Słomę mamy, kiszonkę mamy, siano mamy. No tam trochę siana będzie trzeba trochę dorobić jeszcze. Ale to tam na spokojnie. Kiszonka jest w silosie, kiszonka jest w belkach. No jedynie tą karmę kupić i możemy stawiać oborę. Czekajcie, coś jeszcze? A. Nie, i póki co to wszystko, bo póki co ja chcę krowy karmić sianem, bo mi się nie chce, nie chce mi się mieszać TMR-u. No by mi się chciało, ale to by zajęło długo. O, ten paszowóz muszę kupić sobie. Faresin. A wtedy go zmienić na tego... Kurde. Na jakiego by to sobie zmienić? No w sumie wszystkie mi się podobają, ale chyba tak myślałem, żeby... No ten jest 17 tysięcy, ten ma 22, no. Czyli chyba tego Silokane'a, Silokain, nie znam tej firmy. O, tego będzie trzeba chyba kupić. Albo sprzedać tego jakbyśmy mieli tego Faresina, zmienić go na Faresina. Ale nie wiem też, jak to wygląda z tymi, z metrami. Ten ma 25, ten 26 ma metrów sześciennych, ale ten jest taki dziwny, podłużny. No ten by mógł być, ale ten ma chociaż opór, a jakbym miał tam większą oborę, bo przecież jakbym miał, jakbym, kurde, jakbym zmieniał oborę na tego robota, wam oczywiście pokażę. O, to jest nie ta, o, to jest ta. I ona ma tego robota tu w środku, co nie? I tu już nie potrzebujecie nic, jedynie tam, żeby uzupełniać te słomę, siano, kiszonkę i tą suchą paszę.
Bo póki co ja jeszcze będę musiał postawić ten silos. Nie, to są... Nie, to są... Czekajcie. To sobie stanę. Zbiorniki. O, i to jest ten silos. No i go można by było tutaj o gdzieś postawić. O. Czy nawet tutaj. Ale wiecie, to też musi być tak, żebym miał dobrze. Dobra, babcia, nie odzywaj się, bo ja tu nagrywam, co nie? Bo tu by była ta sterta na obornik. Szklarnię bym mógł jedną zlikwidować. No i postawić taką jedną dużą, co nie? Bo te małe to w ogóle nic mi nie dadzą. Więc tak jak mówię, póki co bym tak przez 50-60 odcinków karmił je wozem takim podczepianym do ciągnika, później bym wymienił sobie do taki samojezdny, co nie? No bo wiecie, bo przy samojezdnym to nic tam nie trzeba robić, tylko trzeba tylko tam jest jedna rzecz, że trzeba będzie samemu uzupełniać tą suchą karmę. A jakbyśmy wrzucili tą suchą karmę, jeden balot tego, nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądać. Bo wiecie, bo ja w to nie umiem jeszcze tak bardzo. Bo w ogóle w tej serii żadnymi zwierzętami się póki co nie zajmuję, które wymagają więcej rzeczy niż 4-5 rzeczy. A kury co wymagają, to jedną rzecz tylko, co nie? No w sumie tam dwie rzeczy. Numer jeden odstawianie jajek, a numer dwa karmienie ich, co nie? S. Z kurami to jest normalnie na S to do robienia. A przy krowach to jest tak trochę dobrze, trochę mniej, bo można za nie sporo zarobić. Przy owcach w sumie co trzeba, to nic nie trzeba robić. Jedynie tam uzupełniać karmę. Nie karmę, tylko siano i wełnę odstawiać. No i to by było na tyle, co nie? Ech, i dzisiaj jeszcze wieczorem dzisiaj w nocy jeszcze z tatą jedziemy na łąki. Będziemy zgrabiali, presowali, owijali, zwozili jeszcze to. Boże, wczoraj do 23 siedzieliśmy na łące, bo nam jeszcze przyczepa się utopiła. Cześć bazę.
Co to jest? Nie wiem. Ja już nawet nie wiem, ile ta prasa ma na liczniku kostek. 140 kostek, Boże. Więc sporo ona już narobiła. Ona szczególnie dużo narobiła, bo wiecie, bo my tu mieliśmy zasiany jęczmień, pszenicę, jęczmień, owies. Tu jeszcze jakby było pozasiewane, to by miało ze 150, 160 kostek będzie. Bo póki co nie chcę żadnej zmieniać. No mi starcza. Nawet nie wiadomo, czy ona nam nie starczy do końca serii, co nie? A do końca serii, no mamy jeszcze z takie 3-4 miesiące. 3, 2, 3, 4 miesiące jest jeszcze tej serii. Więc spokojnie, sporo rzeczy tu się pojawi. No teraz na co zbieram, to na nowy ciągnik i na kilka nowych maszyn, takich jak ja tam mówiłem. Czyli ten siewnik do kukurydzy muszę zmienić sobie. Drugi pług kupić, ale teraz większy pług, nie drugi taki sam. Bo ten mój może mieć pakomat, a ja nie chcę mieć tego pakomatu, bo się do bani robi z tym pakomatem. A jaki pług chcę kupywać, jest to Lemken. Lemken 6-metrówka. 5-metrówka, przepraszam. I to jest ten Lemken, fajny. Agromasz, póki co Kvernelandu nie chcę, bo nie mam tego Kvernelanda czym ciągać. No Massey by dawał radę, ale Massey ma 313 koni. Co nie? A na jaki, spytacie, Michał, zbierasz ciągnik? Póki co to jest ciągnik ze średnich, a jest to ten oto John Deere, o, 6RK. John Deere 6RK 300 koni ma i on mi się tak bardzo podoba. Co nie? Ale co, pogadanki, pogadanki, a to prawie już koniec odcinka. Więc co, wyślijcie ten film do znajomych, brata, siostra, dzika, kota, lisa, czegokolwiek tam na świecie, co istnieje. Co? Zostawcie łapę, suba, napiszcie komentarz hashtag oporowo. Ja wam przypnę serduszko i co? Trzymajcie się i do następnego filmu. Na razie, cześć.